Wsteczny, później odkręcić i później w drugą stronę. Ty, no dobra, jak na pierwsze takie parkowanie w tej grze, to aż tak mi źle nie poszło. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Hogaty, a dzisiaj przejdziemy sobie szkołę jazdy w ETS 2. Jako że gram na padzie, a na padzie dobrym zawodnikiem to ja za bardzo nie jestem, jeżeli chodzi o ETS-a, to postanowiłem zagrać nowy tryb, który mi widzowie zresztą polecali na moim Discordzie. Jeżeli taki odcinek wam się spodoba, chcecie więcej może tego ETS-a na kanale, chcecie więcej może właśnie też szkoły jazdy, zostawcie łapę, suba, komentarz, wpadnijcie na G2, Instagram, Discord, wszystkie linki macie w opisie pod filmem. No i co? Zaczynamy podstawy jazdy ciężarówką. Sprawdźmy, co to dodali takiego ciekawego do gry. Czym byśmy się chcieli przejechać? No dobra, to może Volvo, jakieś... A, to jest Globetrotter XL. Dobra, jedźmy tym. Jedźmy tym, co jest dostępne po prostu. Mówię, ja grając na padzie mogę nie być tak dobry, jak grając na kierownicy. Bo większość, przypominam, że większość godzin, no przepraszam, większość godzin mam przejeżdżone na kierownicy. Dopiero niedawno tak naprawdę na tym kanale gdzieś tam coś zacząłem grać sobie na padzie. A to tylko i wyłącznie z tego po prostu, żeby nie podłączać tego całego sprzętu za każdym razem. Poniższe scenariusze przedstawiają pierwszy krok w drodze do zostania zawodowym kierowcą ciężarówki. Okej. I co dalej w takim razie? Co ja mam tutaj robić w tych podstawach? No, pytacie mnie, dlaczego nie podłączam kamerki. No właśnie dlatego. Tutaj nauczysz się wszystkiego od podstawowych, coś tam, coś tam, bla, bla, bla. Regulacja fotela. By kontynuować, otwórz regulację fotela. Wszystko jest dobrze ustawione, czekajcie, dobrze ustawiłem fotel. No dobra, gdy będziesz zadowolony z ustawień, naciśnij Escape. Lusterkami według podoby, zamknij, dobra, regulacja zrobiona, okej. Upewnij się, że wszystko... No dobra, mamy to zrobione, dostaliśmy w ogóle osiągnięcie, więc opłaca się zrobić ten trening, żeby osiągnięcia zrobić. Teraz tak, przejdź dalej, następny scenariusz, spoko. Ustawiliśmy się odpowiednio, operowanie kamerą teraz. O Jezu, tylko nie dawajcie mi rzeczy pod klawiaturę numeryczną. Łącznie można wybierać spośród 7 kamer. Dobra, czekajcie, robimy tak, żeby od razu przejść do... Patrzenie dokąd jedziesz podstawą, potwierdź, kiedy będziesz gotowy, enter lub kontroler. No dobra, jestem gotowy. I co teraz? Widok do tyłu. No tak, można w ten sposób zrobić. W ten sposób. 9, przycisk. Rozejrzyj się wokół ciężarówki, proszę bardzo. Dobra, widok z góry, widok z dachu, daleko przed ciężarówką bez większych przeszkód, spoko, spoko. No dobra, enter lub kontroler. No dobra, to jest też, wiecie, te misje musimy zrobić po prostu. Musimy przejść przez każdą naukę jakby i to będziemy robić. Dzisiaj test wielki tych instrukcji. Pierwsza jazda. Podczas twoich pierwszych zmagań będziemy jeździć wyłącznie ciągnikiem siodłowym. No dobra.
I co teraz? Włącz zapłon E, klawisz. Zapłon aktywuje się, aktywuje elektronikę ciężarówki. Dobra, mamy. Dobra, rozejrzyj się. Że powinieneś wiedzieć, jak się zatrzymać. Naciśnij hamulec LT. Czekajcie, w sumie nie pamiętam, czym się zatrzymuje LT. Kierunek jazdy. Dobra, biegi, zmiana biegów przód, tył. Hamulec ręczny, kontroler A. Twoja ciężarówka jest gotowa. No jadę. No jedziemy, proszę państwa. Dobra, mamy zabezpieczenie. Wyłączamy silnik. No i super, kolejna misja zrobiona. Te misje będziemy dzisiaj, proszę państwa, tak szybciutko robić. Też bez większych problemów raczej. No to te misje nie powinny być dla nas trudne. W poprzednim scenariuszu, gdy będziesz gotowy, włącz silnik. Przygotuj jest, przygotowany. Proszę bardzo, sprawdź lusterka. Jest puściutko. Dobra, włączono tryb wsteczny, zwolnij hamulec. I co teraz? I tyle po prostu. No dobra, to teraz kurs wstecznego zrobiliśmy. Okej, teraz następny scenariusz. Światła i wycieraczki. To się w sumie przyda, żebym wiedział, co mam nacisnąć na padzie, nie? Bo wiecie, dla mnie to już jest naturalne, bo się grało po prostu i się o tym myślało w trakcie gry, a tutaj możecie się faktycznie nauczyć tego trochę szybciej. Scenariusz niezaliczony, popełniłeś błąd podczas jazdy, możesz ukończyć scenariusz. O co chodzi? Kurczę, ja przekliknąłem po prostu klawiszem A. Nawet nie wiem, co miałem zrobić. Myślałem, że muszę przekliknąć. Dobra, co ja mam zrobić? Uruchom silnik, ale nie zwalniaj hamulca ręcznego. Aha, a ja zwolniłem dosłownie hamulec ręczny sam w sobie. Dobra, na klawiaturze muszę uruchamiać. L lub Ctrl w lewo, żeby włączyć światła. Dobra, L, teraz K na długie. Wyłączamy je. Kierunkowskaz w lewo, wyłączamy go. Kierunkowskaz w prawo, wyłączamy go. Teraz wycieraczki włączamy. Włączamy kolejny tryb i kolejny tryb. Cofnięcie manetki, wyłącz światła i silnik. Okej, gratulacje, ukończyłeś rozdział pierwszy, podstawowe sterowanie i ruch. Zobacz wyniki scenariusza. No wszystko zrobiliśmy. Także kolejny scenariusz musimy wykonać. Te podstawowe scenariusze mogą nie być, wiecie, jakieś najwspanialsze, aczkolwiek i tak fajnie mówię. No będzie to zrobić, przetestować, co jak wygląda. Tutaj to dobrze wyglądało. Dobra, jesteśmy. Rozejrzeliśmy się. Enter. W przednim lusterku, dobra. Jedź w kierunku miejsca parkingowego. No jadę. Zatrzymaj przód ciężarówki pomiędzy przeszkodą a namalowanym oznaczeniem na drodze. To muszę, czekajcie, z innej kamery. Dobra. O. Ideolo. No dobra, zrobiliśmy to, żeby nie było. Co prawda, żeby coś takiego zrobić, musimy już faktycznie tę kamerę przełączyć, ale no to chyba też po to się tego uczymy, nie? Po części, tak myślę. Sprawdź lusterko boczne. Gdzie jest to lusterko boczne? Niby jeszcze jakieś dodatkowe. Aha, są faktycznie lusterka. One mi jakieś linie pokazują. Lusterko boczne pokazuje obszar po stronie pasażera, którego kierowca nie widzi. To jeden z najbardziej problematycznych martwych punktów w ciężarówce. Jeśli kąt lusterka ci nie odpowiada, możesz go dostosować regulacja pojazdu.
No tak, tutaj nie widać przecież nic z tego lusterka, więc musi ono być, faktycznie. Bez tego ani rusz. Przygotuj się do ruszenia, proszę bardzo. No i teraz co? Przed tobą znajduje się linia desek reprezentujących krawężnik. Na końcu krawężnika jest miejsce parkingowe, musisz tam dojechać. No dobra. Próbujemy. Na kierownicy nie byłby to problem, zapewne. Ale na tym może już problemem być, coś takiego. Na padzie. Faktycznie, ja tu nic nie widzę dosłownie. Z tej kamery. Musiałbym tak naprawdę patrzeć w te... No ciężko jest o tyle, że wiecie, że gram na padzie i no tak nie chce mi się po prostu z drugiej strony aż tak przeglądać we wszystkim. Dobra. Żeby aż tak uważać z tym. Na myszce już prędzej bym się tak patrzył niż na padzie. Slalom pomiędzy pachołkami. W tym scenariuszu pojedziemy ciężarówką na krótką przejażdżkę slalomem ustawionym z pachołków drogowych. No dobra. Dobra, mamy, uruchamiamy, pyk. Dobra, użyj lusterek. A tam coś było? Nie zastosowałeś się do instrukcji. Dobra, nie mam pojęcia, co tam instrukcja jeszcze chciała ode mnie, szczerze. Tam nic nie było przecież chyba. Co tam było? Enter. Użyj lusterek, aby zachować widoczność po obu stronach ciężarówki. Lusterka przednie boczne mogą okazać się bardzo pomocne w orientacji. Dobra. Powoli jedź do przodu. Jedź slalomem. No jadę, jadę. Żeby nie było. Jadę na czuja teraz, widzowie. Powinienem się mniej więcej pewnie spojrzeć na faktycznie te lusterka. Oj, tu za szybko podjechałem, mam wrażenie, ale ja... No właśnie, no właśnie. Za szybko jechałem, widzowie. Dobra. No nie ma kamerki na tych odcinkach. No chciałem kamerkę, ale no nie ma. Ona sama się zacina. Nie ma tak dobrze. Dobra. Powoli jedź do przodu. No ja myślę, że to powoli gra tu kluczową rolę. Bo ja wcale tak powoli później nie jechałem. Dobra.
I tak, i tak. I tu jeszcze końcówka. Dobra, wykręcone. I zrobione. Żeby nie było. Zrobiliśmy też to, udało nam się to zrobić. No, powinienem, mówię, na te lusterka spojrzeć, ale aż tak nie będę sobie utrudniał jeszcze. Przygotuj się do ruszenia. No dobra, włączamy silnik, wszystko. Na wprost znajduje się oznaczone miejsce tuż przed barierą. Jedź prosto i zatrzymaj się w oznaczonym miejscu. No dobra. Jadę. O kurczę, wsteczny napadzie to będzie problem. Nie umiem wstecznego napadzie. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. O, już. Będziesz musiał połączyć cofanie z jednoczesnym skręcaniem. No dobra, nie powinien to być aż taki problem, tak myślę. Myślę, że jak to zrobię na powoli, to to praktycznie w ogóle nie będzie problem. Trasa prowadzi przed tobą przez zakręt o 90 stopni. Przed zakrętem trzymaj się strony kierowcy, wjedź głęboko w zakręt, skręć szybko i ostro. No, wiem, dobra. Wiadomo. Trzeba uważać, trzeba do samego końca właśnie, żeby wykorzystać przestrzeń. No jej nie wykorzystałem właśnie. I przejechałem sobie po pachołku niestety. Chciałbym w ogóle zobaczyć, jak daleko byłem. Kurczę, kamerę jakąś ciekawszą. Trzeba byłoby zrobić. Czekajcie. Jeszcze raz, zacznij od nowa. To wcale na padzie, mówię, nie jest takie proste, jeżeli nie jesteście przyzwyczajeni do grania na padzie. I jest to dla mnie nieintuicyjne jednak trochę. Dobra, jeszcze raz. To cofnięcie było w miarę proste. Tutaj, ja bym widział tutaj ten... O, tę kamerę jakby, że tak powiem. Dobra, robimy piękną wycofkę.
Super nam idzie. Mamy to. No i teraz właśnie tutaj problem z określeniem, jak bardzo daleko jesteśmy faktycznie. Powinienem skorzystać zapewne z któregoś z ty. No znowu! Kurde. W co, który palnąłem? Znowu za szybko żeśmy skręcili. Ja pierdzielę. Dobra. Naciska mi się milion rzeczy. Dobra i... Dobra, wyłącz silnik. Porażka, brak kolizji, niestety. Aha, czyli myślałem, że mogę tego nie zrobić, tak naprawdę. Dobra, jeszcze raz widzowie. Dobra, szybciutko, jazda do przodu. Dobra, teraz tak. Okej, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Super. I teraz ostatni raz do przodu. Nie no, ja tu muszę kamerę inną wziąć. Żebym ja cokolwiek widział, to ja muszę tu tę kamerę wziąć. No nie będzie na jeden raz ewidentnie. Ale przynajmniej wykręcimy. Żeby nie było i miejmy nadzieję w nic nie wjedziemy jednocześnie. Dobra, mamy to. Zrobiliśmy to. A teraz tak, następny scenariusz. To czuję się, jakbym grał w GTA San Andreas szkoły jazdy, bez kitu. Manewr cofania, aby zaparkować przy krawężniku. Okej, to może być ciekawe. Po stronie pasażera przygotuj się do ruszenia. Okej, czyli tak, tak, tak. Wsteczny. Oj, oj, oj. Nie ten przycisk do jazdy. Oj, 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 oj. A jak z drugiej strony to wygląda? Jak ja to mam z drugiej strony zobaczyć niby? No muszę na tej kamerze chyba zrobić, bez kitu.
Bo inaczej nie zobaczę przecież tego nigdy w życiu. Aż tak z hardkorowych tych lusterek to ja nie będę korzystał, bez przesady. I cyk, mamy to. Dobra, i jeszcze myślę, że ostatnia misja na dzisiaj. Chociaż tu jeszcze jest parę, ty. Dobra, myślałem, że ostatnia już misja na teraz. Parkowanie równoległe. Oj, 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 oj. No to jest fajne, jak się faktycznie samochodem parkuje. Nie wiem, jak to wygląda w ciężarówce i nie wiem, tym bardziej trudniejsze to będzie w grze. Dobra, próbujmy tu podjechać. I teraz tak. No w grze to będzie dla mnie trudniejsze niż w prawdziwym życiu. Na padzie to będzie trudniejsze przede wszystkim. Aha, jestem dalej niż to wyznaczone miejsce, okej. No już byłem w tym miejscu. Skręć koła. No jak w prawdziwym życiu. Skręcić koła. Wsteczny, później odkręcić. I później w drugą stronę. Ty, no dobra, jak na pierwsze takie parkowanie w tej grze, to aż tak mi źle nie poszło. Jestem nawet tak przy krawężniku praktycznie. Ty, jak na pierwsze takie parkowanie ciężarówką na padzie, poszło mi więcej niż dobrze, bym powiedział. Tak bym mógł to nazwać. I proszę państwa, ja myślę, że na dzisiaj zakończymy sobie ten odcinek specjalny z ETS-a 2. Jeżeli chcecie więcej podobnych odcinków, zostawcie łapy, suba, komentarz. Wiecie, co możecie z tym zrobić. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia. Elo i cześć, siemanko. No dobra, nie wypaść z toru. Trzeba tor testowy przejechać. Od razu w coś palnę. 100%. Z równomierną prędkością przejechać przez to, nie ma problemu. Właśnie to ogólnie może być mój największy problem w ETS-ie na padzie, czyli jeździć tak równiutko, fajnie, czyściutko. To jest to, czego mi się nie udaje zrobić. Właśnie przez grę na padzie. No ja nie ogarniam na padzie takich rzeczy, dokładnie.
Dobra, jedziemy. Oj, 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 tam też blisko już było, czułem to. Czułem, jak braliśmy ten zakręt, było giga blisko. A tu wcale coraz dalej to ja nie jestem raczej. W kierunku następnych zakrętów, kontynuuję jazdę, nie ma problemu. Ja z tym nie mam żadnych najmniejszych problemów. Ja tak mogę jeździć. Okej. Trochę w lewo. Tutaj teraz najważniejsze wykręcić. W nic nie uderzając. Jeszcze zaparkować. Nie, no jak mi się za pierwszym coś takiego uda, no to nieźle. Oj, tu mogę wjechać. W coś. Przypadkowo zupełnie. Bo tu już nic nie widzę. Muszę sobie kamerę wziąć na chwilę. A, no tak, bo ja już praktycznie jestem, tylko tak nie trafiłem idealnie. Się właśnie zastanawiałem, co to jest. Że już jestem bardzo blisko. Aha, tu mi zaliczyło, a przed chwilą nie, jak byłem moim zdaniem lepiej ustawiony. No i dobra, i gituwa, mamy to.